W grudniu ubiegłego roku prezydent miasta Stargard Szczeciński ogłosił konkurs fotograficzny dla fotografów amatorów pod nazwą Stargardzkie Zabytki. Celem konkursu była fotograficzna rejestracja znanych i mniej znanych zabytków naszego miasta, prezentacja dziedzictwa kulturowego poprzez bezpośredni kontakt z zabytkami kultury materialnej, upowszechnianie i popularyzacja fotografii jako dziedziny sztuki. Stargard, klejnot Pomorza to właśnie hasło zaprasza turystów do odwiedzenia naszego miasta. Nagromadzenie i klasa stargardzkich zabytków stawia Stargard w czołówce miast Pomorza. Dlatego warto odnaleźć piękno zabytków architektury i warto je utrwalić. Konkurs fotograficzny skierowany był do wszystkich, którzy lubią fotografować i potrafią uchwycić urok dziedzictwa kulturowego Stargardu Szczecińskiego. Nagrodzone i wyróżnione prace można oglądać w Parku Chrobrego na dużych, przejrzystych planszach. To kolejna wystawa zorganizowana w plenerze przez Urząd Miejski. Dostępność miejsca czyni z każdej wystawy wspaniałą formę prezentacji, która dociera do szerokiego grona odbiorców. Każdy uczestnik mógł nadesłać do trzech wykonanych przez siebie fotografii. Treść nadesłanych zdjęć była dowolna, aczkolwiek musiała mieścić się w haśle Stargardzkie Zabytki. Jury przyznało następujące nagrody. Grand Prix przypadło Piotrowi Korzeniowskiemu z Choszczna za zdjęcie Baszta Tkaczy i Basteja. Pierwsze miejsce Radosławowi Baranowi ze Stargardu Szczecińskiego za zdjęcie Kolegiata Najświętszej Maryi Panny w Stargardzie Szczecińskim. Drugie miejsce Ryszardowi Sobotnickiemu ze Stargardu za zdjęcie Kościół Świętego Ducha i trzecie miejsce Marzenie Balcerek również ze Stargardu Szczecińskiego za zdjęcie Baszta Lodowa.